Jeśli chodzi o same oczyszczalnie, no to tutaj mamy trzy półki cenowe. W przedziale między 7 a 12 tysięcy złotych znajdziemy urządzenia bardzo prostej konstrukcji, na przykład mogą być lepione z dwóch elementów, czyli po prostu mamy dwie formy ze sobą złączone. Tego typu urządzenia mogą gorzej sobie radzić z chemią gospodarczą, ewentualnie będą wymagały częstszego wywozu osadów. W przedziale od 12 do 20 tysięcy złotych możecie znaleźć już naprawdę dobre urządzenia. Przede wszystkim będą miały one osadnik wstępny, który zdecydowanie pomaga Wam w pracy tej oczyszczalni. Chemia gospodarcza nie będzie tak wpływała źle na pracę oczyszczalni, na przykład tak samo jak woda dopływająca. Natomiast nadmierny osad, czyli to, z czego my wywozimy tą oczyszczalnię, no będzie robione po prostu raz w roku, a nie co 2, 3, 4 miesiące. W tym przedziale cenowym znajdziecie przede wszystkim złoże tarczowe, złoże obrotowe. To powoduje, że oczyszczalnia działa bardzo stabilnie w swojej takiej codziennej pracy.